Siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku mamy pytania i odpowiedzi. Będzie 10 pytań, 10 odpowiedzi w 10 różnych miejscach. Także ten filmik wcale nie będzie nudny, także oglądajcie go do samego końca. Dobra, pierwsze pytanie. W Tajlandii zostajesz na zawsze, czy planujesz powrót? Zapytał Sobyk F. Plus do tego jeszcze połączyłem z następnym. Czy żyjesz tu i teraz? Czas pokaże. Zapytał Łukasz Zawada. No to tak. Żyję tu i teraz, no. Życie jest <laughs> jedno, dlatego trzeba korzystać z każdej chwili, którą możemy wykorzystać. Bardzo się cieszę, że tu trafiłem. Naprawdę to jest wspaniałe miejsce, no. Życie w raju. Taka jest prawda. Jest tu wszystko super. Super treningi, super pogoda, super jedzenie. Naprawdę nie mogę tu na nic narzekać. No jedynie czasem na samotność, ale ja tam sobie zawsze potrafię znaleźć jakieś zajęcie. Ja uważam, że ludzie inteligentni się nie nudzą, także ja się tu naprawdę nie nudzę. Zawsze sobie coś znajdę do roboty. A po prostu co będzie w przyszłości, to czas pokaże. No, chciałbym tu zostać jak najdłużej, bo wszystko tu jest fajne. Tylko teraz też tak pozytywnie do tego podchodzę, bo jest sezon letni. Jak będzie sezon deszczowy, zobaczymy, co będzie. Będzie więcej padało, będzie brzydka pogoda. Ale i tak myślę, że jeżeli ja będę ten czas spędzał na treningach, będę miał regularne walki, to będzie naprawdę wszystko fajnie. No. Nigdy nie ma tak, że jest cały czas kolorowo. Zawsze są gorsze momenty i lepsze momenty. Ja uważam, że sam wyjazd mój tutaj to jest mega dobry moment, który muszę wykorzystać, szansa, której nie mogłem zmarnować po prostu. Także będę chciał, żeby po prostu ta przygoda kręciła się jak najdłużej, trwała jak najdłużej, bo dostałem szansę, no po prostu. No. I taka jest prawda. Dobra, następne pytanie. Pytanie. Jak wyglądała moja pierwsza walka w MMA i pierwsza zawodowa? Jakie uczucia mi towarzyszyły przed walką? Karol Kublak. No to tak. Moja pierwsza walka amatorska w MMA była tutaj, w Tiger Muay Thai. W 2011 w grudniu dokładnie, albo w listopadzie, nie pamiętam. Przyjechałem i po miesiącu treningów zapytali się, czy chcemy walczyć tu na takim barbecue beatdown. No i się zgodziliśmy oczywiście, ja z bratem, bo tu przyjechaliśmy razem. Zgodziliśmy się, walkę miałem z Anglikiem, wygrałem w pierwszej rundzie przez TKO. Jakie uczucia mi towarzyszyły? No, na pewno ekscytacja duża. Czy był stres? Nie wiem, nie pamiętam. Możliwe, że był, ponieważ była to moja pierwsza walka. A co do pierwszej walki zawodowej, no to była w tajskim boksie właśnie.
Raczej stresu nie było, znaczy zawsze jest jakiś mały stres, ale ja dużo trenuję mentalnie, trenuję swój umysł, żeby być przygotowanym na walkę, żeby się nie stresować, żeby nie tracić energii. Dlatego zawsze staram się do tego podchodzić na spokojnie. Walkę, jeżeli wchodzę już do ringu, moje wszystkie emocje raczej opadają i już jestem typowo skupiony na tym, co chcę robić. Czyli na wygranej i na dobrej walce. No i to no. Chyba tyle. Kolejne pytanie. Najbardziej ekstremalne danie, jakie jadłem w Tajlandii, które nie wyglądało fajnie, a okazało się smaczne. No to były to na pewno świerszcze. Świerszcze przyrządzone na oleju, z solą. Były bardzo smaczne. Smakowały jak chipsy tak naprawdę. Byłem przekonany, że będzie dużo, dużo gorzej, ale jednak było dobre. Także jeżeli ktoś będzie w jakimś azjatyckim kraju, będzie miał okazję spróbować, to spróbujcie, bo naprawdę warto. Mój brat i moja była dziewczyna próbowali też skorpiona. Ja nie spróbowałem, bo po ich minie widziałem, że wcale nie jest smaczny, także ja <laughs> tylko spróbowałem robaczki właśnie. No. Ale jak będziecie mieli okazję, próbujcie wszystko, co się da. Można tutaj spróbować jeszcze larwy, można spróbować tarantule, różne stonogi. No jest naprawdę masa rzeczy, które tu można jeść. Niekoniecznie będą dobre, ale spróbować warto. Pytanie numer 4. Jak zarabiam na pobyt w Tajlandii? Z czego się utrzymuję? No i zadał Radek Kartasiński. Także tak. Utrzymuję się w większości z tego, co sobie po prostu oszczędziłem. Rozwalam swoje oszczędności. To jest najgorsze. Dodatkowo prowadzę lekcje indywidualne. Mam układ z Tigerem. Pomagam załatwiać ludziom treningi, przez co Tiger mi daje jakąś tam działkę. Mam układ z biurem podróży, który też mi coś tam daje. Załatwiam hotele. No wszystko po prostu łapie się czego się da, żeby tylko skądś te pieniądze wpadały. Tak samo mam jeszcze za walki pieniądze. Myślę, że w jakiejś niedalekiej przyszłości zacznę też mieć pieniądze z YouTube'a i może z Patronite. Także po prostu szukam tych pieniędzy, gdzie się da. No. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj życie też nie kosztuje jakoś mega, mega drogo, ale pieniądze trzeba mieć. No. Także wszystko kosztuje. Nie tyle co gdzie indziej, ale też kosztuje. No i no głównie z tego się utrzymuję. No. Ja jakoś sobie daję radę jak na razie. I myślę, że z czasem będzie jeszcze lepiej. Następne pytanie od Krzyśka. Nie wiem, jakiego on nie podpisał się. Dlaczego akurat Phuket i dlaczego Tiger Muay Thai?
To był zupełny przypadek, tak naprawdę. Kolega mojego brata, z którym razem pracowali, powiedział nam, żebyśmy sobie pojechali. My chcieliśmy jechać na obóz do Holandii. On mówił, że takie same koszty wyniosą, jeżeli polecimy do Tajlandii. No i po prostu w goglach wpisaliśmy Muay Thai Tajlandia, coś takiego dokładnie, czy obóz tajskiego boksu w Tajlandii. No i pierwsze co, to wyszedł Tiger Muay Thai. No i tu przyjechaliśmy. Dokładnie. Była to przygoda po prostu ale to miejsce jest takie, że każdy, jeżeli przyjedzie tu raz, przyjedzie kolejny i kolejny. Gwarantuję, no w tym miejscu się człowiek zakochuje. Jest tu piękne wszystko na tej wyspie, są piękne plaże, piękne treningi, no już mówiłem o tym, dlatego nie chcę się powtarzać. Gwarantuję każdemu, że kto przyleci tu pierwszy raz, to pokocha to miejsce. A dla mnie tym bardziej jest jeszcze lepiej, ponieważ jestem w teamie, oni do mnie podchodzą już indywidualnie, nie jak do turysty. Dużo osób narzeka na Tigera, z tego co czytałem na różnych forach. Ale to narzekają ludzie, którzy przyjeżdżają tu na chwilę, nikt ich tu nie zna. No i powiem wam tak, tu jest w miesiącu zapisane od 500 do góry osób. Także to jest taki przemiał ludzi, że trenerzy nie mogą zwracać uwagi na każdego. No nie ma nawet najmniejszej szansy. Dopiero jeżeli ktoś mówi, że zostaje na parę miesięcy, wtedy już ten trener do ciebie inaczej podejdzie. Ja tu przyjeżdżam od wielu lat, jestem w teamie, także moje treningi są zupełnie inne niż normalnych osób, które tu przyjeżdżają. Stąd właśnie Phuket i stąd właśnie Tiger Muay Thai. Kolejne pytanie, jakie wybrałem, to jest: jak tu jest z kobietami i życiem towarzyskim, będąc cudzoziemcem bez języka? Marek Makurczuk zapytał. No to jest takie <laughs> pytanie, że ciężko mi na nie odpowiedzieć tak naprawdę, bo z jedynymi kobietami, jakimi tu miałem do czynienia, to były masaże z happy endem. <laughs> Nigdy tu nie byłem w żadnym związku z Tajką. Chociaż nie wiem, no myślę, że czas pokaże, może kiedyś się to zdarzy, no. Na razie jestem za bardzo skupiony na treningach i na walkach, żeby randkować po prostu. Nie mam, naprawdę nie mam czasu na razie na to. Ale mam tu znajomych i nawet mam tu Polaka, kolegę, który też trenuje w Tigerze. Jest z Tajką. No i chyba nie narzeka z tego co wiem. Bardzo jest zadowolony. Ogólnie powiem tak, Tajki są bardzo miłymi kobietami. Są uśmiechnięte cały czas. No i kurde, myślę, że one nie stwarzają jakichś nie wiadomo problemów, nie wiadomo skąd i nie strzelają jakichś mega turbofochów. Tak jak na przykład Polki albo inne dziewczyny. Bo bardzo często się to zdarza. A Tajka jest uśmiechnięta, Tajki w ogóle lubią być w związkach z cudzoziemcami, ponieważ one twierdzą, że Tajowie nie traktują je dobrze. No dużo jest przypadków, że na przykład są bite i tak dalej, że zdradzane. A jednak cudzoziemcy mają inne podejście do kobiet, jak już są z kobietami, to je szanują bardziej. No i no wiadomo, no mają lepsze życie tak naprawdę. Tajowie są biedni, a jednak cudzoziemcy jak tu przyjeżdżają, to mają pieniądze. Taka jest prawda, no.
Pytanie numer 7. Co na to twoja rodzina, że wyjechałeś trenować Muay Thai w Tajlandii, zamiast zostać w kraju, założyć rodzinę i szukać stabilizacji? Bartas 64. No to tak. Ja w kraju nie mieszkam już 8 lat. Mieszkałem w Irlandii, w Anglii, jeździłem do Tajlandii właśnie w międzyczasie. No i co, no na początku na pewno nie byli zadowoleni, no bo jednak to jest drugi koniec świata, martwili się o mnie. No i tyle, no ale pokażę wam jedną rzecz, która podsumowała wszystko to, że wiem, że rodzice się cieszą, że tu jestem i że realizuję swoje marzenia. Pokażę wam kartkę, jaką dostałem od nich na 30. urodziny. Oto ta kartka właśnie, którą dostałem. Powiesiłem sobie ją w kuchni, na szafce, żebym codziennie na nią patrzył i ją widział i przede wszystkim czytał to. Nigdy nie rezygnuj z marzeń. Każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Nie czekaj. Masz wszystko, czego potrzebujesz, by realizować swoje marzenia. Moc jest w tobie, siła jest w tobie. Marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia, działaj. No i to jest właśnie najważniejsze. Ja przyjechałem tu spełniać swoje marzenia i moi rodzice o tym wiedzą. Także fajnie, że mnie wspierają. Dziękuję im bardzo za to. Kolejne pytanie. Czemu Tajlandia, a nie USA? Zapytał Paweł Łysakowski. No to <laughs> myślę, że odpowiedź jest bardzo prosta. No. Ameryka jest bardzo droga. Byłem w Miami, byłem w Nowym Jorku, no i wszędzie jest drogo bardzo. No. Tam się płaci w dolarach, a nie w tajskich batach. Jednak tutaj komfort życia może być dużo lepszy za dużo mniejszą cenę. No. Marzy mi się kiedyś zamieszkać w Ameryce, bo naprawdę bardzo mi się tam podoba. No ale to zdecydowanie jeszcze nie jest teraz czas na to, ponieważ na razie żyję tutaj za grosze, naprawdę bardzo tanio się utrzymuję. Treningi mam za darmo, także wydaję pieniądze tylko praktycznie na jedzenie i na mieszkanie. A w Ameryce jednak by to było na pewno inaczej. Musiałbym płacić już za wszystko i dużo, dużo większe stawki. Chyba tyle, no. Pytanie, na które odpowiadałem już setki razy, a ludzie ciągle je zadają. Dlatego mówię od razu, odpowiadam na nie ostatni raz. Nie będę odpowiadał już na pytania w komentarzach. Kiedy zawalczę na Strelce? No to powiem tak, Strelka była tu 4 razy. Ja wstawiłem swój filmik razem z Borysem na drugiej edycji. Ludzie mieli jeszcze 2 tygodnie do zrobienia tych subskrypcji. Po 2 tygodniach miałem ich, nie wiem, może 1000. I po prostu Strelka wróciła do Rosji. To nie jest tak, że oni cały czas tu siedzą, bo z tego co wiem, to po całym świecie jeżdżą po prostu organizować to. Wiem, że w przyszłym roku jest, nawet w Polsce będzie Strelka, z tego co widziałem na ich stronie. Także zawalczę tam, jeżeli będzie następna edycja. Kiedy ona będzie, tego nikt nie wie. Także no tyle, no. Tyle mogę powiedzieć.
No i ostatnie pytanie, jakie zadał, nie wiem kto, bo się nie podpisał. Także jaki jest mój ulubiony zawodnik z tajskiego boksu? No to na pewno ulubionym moim zawodnikiem jest Raymond Dekkers, Holender, który był największą gwiazdą tutaj w Holandii. Pierwszym obcokrajowcem w ogóle, który otrzymał nagrodę na najlepszego tajskiego boksera w Tajlandii. Był pierwszym białym, który walczył na Lumpini Stadium, pokonywał wszystkich. No był mega, mega turbokotem, no. Trzeba przyznać, że naprawdę jest to gościu do naśladowania. Bardzo wiele osiągnął. Wiem, że końcówka jego kariery już nie była za wesoła, ale nie o tym mowa, mówimy o tym, co osiągnął. No wielki szacunek za to, że tak się potrafił tutaj wbić i tyle osiągnąć na tajskim rynku. I to walczył w latach 90. Teraz dużo osób z zagranicy walczy na najlepszych stadionach w Tajlandii, wygrywają swoje walki. Także trochę inaczej to działa. Raz w miesiącu, może raz na 2 tygodnie, jeżeli będzie taka potrzeba, będę starał się robić takie Q&A, czyli że pytania i odpowiedzi. Także na pewno w którymś tam odcinku będę mówił, że proszę o zadawanie pytań. Także piszcie więcej tych pytań. Teraz starałem się wybrać takie w miarę możliwe, które odpowiedzi powinny być ciekawe. No, możecie więcej pytać o Tajlandię, o treningi, o życie. Pytajcie o co chcecie tak naprawdę. No. Także na sam koniec to co zawsze, no. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie i lajkujcie. No. I wszystko. No. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, życzę wszystkim miłego dnia.